Dobra, cześć, siemanko, z tej strony Pyzuś, mój pierwszy Q&A. No i co ja mam mówić? Zaczynamy pytania. Jak zjem a po północy, to umrę. No, umrzesz, umrzesz. Nie, no nie, nie umrzesz, zależy, co cię będzie bolało. Lubisz placki? Lubię. Lubisz szkołę? Lubię. Ile masz lat? 13. Masz ciepło? Twoje hobby poza nagrywaniem na YouTubie? Moje hobby: jazda rowerem, nie wiem. Co mam jeszcze mówić? No. Najbardziej to nagrywanie na YouTubie. Dobra. Cześć!